czterdzieści, czas na audycję Każdemu damy radę w Radiu Katowice. Józef Wycisk i nasi goście.
Każdemu damy radę. Radę damy każdemu.
Mamy system Twój E P I T i życie naprawdę stało się prostsze. Witam Państwa bardzo serdecznie. Porozmawiamy dziś o podatkach, ale wiele pytań, które zazwyczaj pod koniec kwietnia zadawaliśmy przez ostatnich ile? dwadzieścia lat, stało się nagle nieaktualnych i bardzo dobrze. Ale jednak warto na kilka dni przed zakończeniem terminu składania rocznych zeznań podatkowych warto jeszcze choć na chwilę wrócić do tego tematu, porozmawiać o tym. Być może mają Państwo jeszcze jakieś pytania. Czasu trochę zostało, więc porozmawiajmy dziś o podatkach. A Państwa i moimi gośćmi są dzisiaj panie Manuela Hombek. Witamy Panią bardzo serdecznie, Izba Administracji Skarbowej, oraz pani Renata Grabowska, drugi Urząd Skarbowy w Katowicach.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Zacznijmy od tego, czy naprawdę system Twój E P I T, <clears throat> czy on zlikwidował możliwość składania papierowych zeznań?
Papierowe zeznania cały czas możemy składać, natomiast mamy ułatwioną sytuację, bo nie musimy tego robić. Wchodząc na stronę podatki kropka gov kropka p l możemy zobaczyć nasze zeznanie P I T trzydzieści siedem bądź P I T trzydzieści osiem, który został przygotowany przez system.
I przypomnijmy, kiedy tak naprawdę mija termin składania zeznań?
Termin składania zeznań się nie zmienił, to jest trzydziestego kwietnia, w tym roku wypada we wtorek.
We wtorek o północy, do wtorku o północy musimy mieć sprawę załatwioną.
We wtorek o północy, tak jest.
Oczywiście od razu wszystkich uczulamy, że być może we wtorek wieczorem system będzie przeciążony, więc pewnie lepiej zabrać się do tego mimo wszystko chwilę wcześniej. Druga sprawa. Otóż po raz pierwszy od wielu lat mamy do czynienia z taką luksusową, wydaje się, sytuacją, że nie musimy robić nic.
Zgadza się. W tym roku możemy, że tak powiem, nie zaglądać do systemu, aczkolwiek mimo wszystko my radzimy zajrzeć do, do e, Twój E P I T z tego względu, że istnieją, istnieje możliwość, że albo pracodawca popełnił jakiś błąd, bądź nie dosłał jakiegoś P I T-u i wchodząc na ten, na, na ten serwer Twój E P I T, możemy Dokonać korekty tych dokumentów, bądź sprawdzić, czy faktycznie wszystkie dokumenty doszły. Więc automatycznie logując się możemy wysłać również, zaakceptować, bądź tak jak pan redaktor zauważył, nie robić nic.
No, możemy też być stratni. Być może dla kogoś to są drobne kwoty, no ale możemy być stratni, jeśli nie zajrzymy sobie na tą.
No, zgadza się.
Twój E P I T będzie przygotowany indywidualnie, więc może zaistnieć sytuacja, że dla nas korzystniejsze byłoby rozliczenie wspólnie z małżonkiem. Jeżeli przysługują nam jakieś odliczenia, to Twój E P I T też uwzględni tylko ulgę na dziecko i to dziecko do osiemnastego roku życia. Więc warto zajrzeć, bo jeżeli nam jakieś odliczenie przysługuje, będzie można to doprecyzować, dopiero zatwierdzić i przesłać do urzędu.
I kolejna sprawa, <clears throat> przepraszam najmocniej. Czy każdy musi złożyć zeznanie, nawet ta osoba, która na przykład zarobiła mniej niż kwota wolna od podatku?
Rozliczamy się z każdej kwoty. Może nie wystąpić kwota podatku, którego nam nie pobrał płatnik, natomiast rozliczamy się, wykazujemy w zeznaniu podatkowym każdą złotówkę.
Pani już o tym wspomniała, ale przypomnijmy, system nie przygotowuje z automatu yy, wspólnego zeznania dla małżonków.
Zgadza się. Z tego względu, że urząd może nie mieć informacji, czy w danym roku małżonkowie byli razem, bądź czy dopiero wzięli ślub, bo takiej możliwości nie ma, jeżeli ktoś wziął ślub tutaj w ciągu roku podatkowego. Natomiast też ze względu na ochronę danych osobowych, bo to też jest, też jest taka informacja. Natomiast logując się do systemu możemy zaznaczyć i połączyć te dwa konta, czyli swoje i małżonka, i rozliczyć się wspólnie. Jest taka możliwość, jak również dla osób samotnie wychowujących dziecko. Ta usługa Twój E P I T również y, taką usługę przygotował.
Ale powiedzmy, czy, czy cały system, twój E P I T, on będzie co? On będzie wyłączony trzydziestego kwietnia, czy będzie można zajrzeć także po terminie?
Będzie można zajrzeć również po terminie. Będą przygotowane tam również, znaczy tutaj będziemy mogli zrobić również korektę w tym, w tej usłudze Twój E P I T, więc nie będzie ona wyłączona całkowicie. Będziemy mogli również podglądnąć sobie to, co zostało złożone.
Wspomniała Pani o korekcie. Kiedyś była ewidentna różnica między składaniem korekty przed upływem terminu składania zeznań, a po tym terminie. Czy, czy nadal jest tutaj jakaś istotna różnica?
Czyli skorygować zeznanie możemy zawsze. Możemy sobie przypomnieć o jakimś odliczeniu, którego nie dokonaliśmy w pierwszym zeznaniu. Różnica może być taka, że po trzydziestego kwietnia urząd będzie chciał przeprowadzić czynności sprawdzające, czyli złożenie korekty będzie wiązało się z dostarczeniem fiskusowi dokumentów, który sprawdzi, czy na podstawie tych dokumentów faktycznie to odliczenie, ta nadpłata nam się należy.
Bo kiedyś było tak, że na przykład po trzydziestego kwietnia nie można się już było rozliczyć z małżonkiem.
Teraz można się rozliczyć, można też złożyć zeznanie po ustawowym terminie. W przypadku, jeżeli na przykład nie rozliczamy się na picie trzydzieści siedem, można takie zeznanie złożyć wspólnie z małżonkiem.
I teraz pytanie, które już nie jest aktualne właśnie w związku z funkcjonowaniem systemu E P I T. <clears throat> Kiedyś bardzo często je zadawaliśmy. Gdzie złożyć zeznanie? W miejscu zameldowania czy zamieszkania? No ale powiedzmy wyraźnie, my ten adres umieszczamy w tym dokumencie, prawda, w zeznaniu.
Na zeznaniu podatkowym wpisujemy miejsce zamieszkania, czyli tam, gdzie mieszkamy. Zależy i uczulamy na to, zależy nam na tym, żeby podatnicy wykazywali faktycznie miejsce, w którym mieszkają, chociażby z tego względu, że jeżeli wyślemy do nich jakieś wezwanie albo będziemy chcieli coś wyjaśnić, to zwyczajnie będą mogli odebrać korespondencję.
Ale kiedyś też było tak, że urząd mógł jakby we własnym zakresie poprawić zeznanie. Czy to nadal istnieje?
Jest możliwość, jest taka możliwość, że urząd y, zrobi korektę, tak zwaną korektę z urzędu, czy autokorektę, tylko to dotyczy jakichś oczywistych omyłek.
Takich bardziej matematycznych, tak?
Bardziej matematycznych. Mhm.
I proszę Państwa, jeszcze jedna ważna sprawa, żebyśmy pamiętali, sprawdzali te wszystkie dane, które w, w tym dokumencie są. Czyli na przykład y, o adresie mówiliśmy, ale też na przykład numer konta, prawda?
Zgadza się, ponieważ dużo osób nie aktualizuje bądź zapomina, że zgłosiło dane, dany numer konta w Urzędzie Skarbowym. Ten numer konta jest już nieaktualny i niestety nie dokonując, nie zamykając tego konta w urzędzie, taka nadpłata pójdzie automatycznie na ten nieaktualny numer konta. I tu zaczyna się problem, ponieważ osoby, wiadomo, czekając na pieniążki, będą się denerwowały, natomiast zanim, zanim zostanie to wyjaśnione i zwrócona kwota, no to troszkę to potrwa.
I też musimy pamiętać, żeby dokładnie się skupić i, i napisać wyraźnie, czy jesteśmy właścicielem, współwłaścicielem, kto jest jeszcze współwłaścicielem, bo to się okazuje, są bardzo istotne informacje, tak?
Zgadza się. Zgadza się. Bo te wszystkie informacje są aktualizowane przez urząd i automatycznie numer konta będzie odnotowany i u jednej, i u drugiej osoby.
Proszę Państwa, i na koniec pytanie, które też często y, pada. Ja oczywiście życzę naszym słuchaczom, żeby mieli taki dylemat, że na przykład, nie wiem, w zeszłym roku wpłynęła im jakaś ekstra wielka z- gotówka. No i teraz y, odkładają wypełnienie tego zeznania w obawie, że y, no nie mają tyle, tylu pieniędzy, ile, ile powinni mieć, żeby zapłacić podatek. Więc powiedzmy wyraźnie, że złożenie zeznania, a jakby fizyczne zapłacenie podatku to są dwie różne rzeczy. To nie musi się dziać w tym samym czasie.
Dokładnie tak jest. Możemy rozliczyć się w lutym, natomiast termin do zapłaty podatku to zawsze będzie trzydziestego kwietnia. Czyli bez znaczenia pozostaje fakt, w którym momencie składamy zeznanie.
Mhm.
Ważne, żeby do trzydziestego kwietnia na konto urzędu wpłynęła gotówka, która powinna wpłynąć.
No a jeśli naprawdę los nam sprzyjał, ubiegły rok był rewelacyjnie dobry, No i mamy taki podatek, na którego zapłacenie nie mamy pieniędzy. Czy my się możemy zwrócić do urzędu z prośbą o rozłożenie podatku na raty?
I jest taka możliwość, aczkolwiek jest to sprawa indywidualna, ponieważ weryfikujemy tutaj możliwości e, każdego podatnika, czy jest w stanie zapłacić, więc weryfikujemy cały stan majątkowy danej osoby i wtedy indywidualnie wyrażamy bądź nie wyrażamy na to zgodę.
Czyli pewności nie ma, ale szansa jest.
Szansa jest jak najbardziej.
Zapraszamy Państwa do rozmowy z naszymi gośćmi, z naszymi ekspertkami, którymi dzisiaj są pani Manuela Hombek z Izby Administracji Skarbowej w Katowicach i pani Renata Grabowska z drugiego Urzędu Skarbowego w Katowicach. Telefon oczywiście znany, trzydzieści dwa dwieście pięć dziesięć dwadzieścia dwa, a my pojawimy się w tym studiu jeszcze raz za niecałą godzinkę.
Każdemu damy radę. trzydzieści dwa dwieście pięć dziesięć dwadzieścia dwa.
Radio Katowice.